Na dzisiejszym wideo pokażę, jak sprawić, by wysyłane do nas wiadomości e-mail tworzyły sprawy w systemie Salesforce. Wykorzystam do tego funkcję Email to Case, którą znaleźć możemy w ustawieniach systemu. Obsługa korespondencji za pomocą spraw jest bardzo efektywna, ponieważ umożliwia łatwe przydzielanie wiadomości do odpowiednich doradców. Zapewnia także grupowanie maili per klient oraz pozwala wykorzystać potencjał automatyzacji budowanych np. za pomocą Flow. Aktywacja Email to Case jest bardzo prosta i sprowadza się do zaznaczenia jednego checkboxa. Warto przy tym pamiętać, że jest to jedna z tych opcji, które po aktywowaniu nie będziemy już mogli wyłączyć. Na ekranie edycji możemy też zdecydować, czy chcemy wysyłać powiadomienia o nowych wiadomościach do właściciela sprawy oraz czy wyświetlać i odpowiadać na wiadomości e-mail, korzystając z HTML. Zaznaczenie kolejnego checkboxa sprawi, że wiadomości e-mail będą oznaczane jako przeczytane, gdy agent otworzy sprawę. Możemy też zdecydować o tym, czy chcemy, aby załączniki wiadomości były konwertowane na pliki Salesforce oraz czy wywoływać triggery przy zmianie statusu wiadomości e-mail z nowej na przeczytaną. Kolejne dwie opcje pozwalają zdecydować, gdzie chcemy umieścić ID wątku, które było podstawą do wątkowania wiadomości e-mail w ramach sprawy dla orgów utworzonych przed edycją Winter 21. W nowszych wersjach systemu te opcje nie są widoczne. Następna opcja daje nam szansę wybrać, gdzie w wiadomościach umieszczać podpis. Ostatnia opcja pozwala zdecydować, czy system Salesforce ma być odpowiedzialny za przetwarzanie przychodzących wiadomości e-mail. We wszystkich standardowych sytuacjach opcja ta powinna zostać wybrana, choć na potrzeby tego wideo tymczasowo jej nie włączę. Po zapisaniu zmian możemy zobaczyć listę podpiętych adresów e-mail. Zanim jednak dodamy pierwszy adres, przejdźmy na moment do konfiguracji kolejek. Kolejka przyda nam się do przypisywania spraw. Ponieważ adres, który za chwilę skonfiguruję, będzie dotyczył serwisu sforce.pl, przygotuję dedykowaną dla niego kolejkę o takiej samej nazwie. Tworząc kolejkę, możemy zdecydować także, jakie obiekty mogą być do niej przypisane oraz wybrać użytkowników, którym nadamy dostęp do kolejki. Po zapisaniu zmian wracam do konfiguracji Email to Case i dodaję pierwszy adres. Wpisuję nazwę oraz e-mail. Decyduję o tym, czy zapisywać headery wiadomości, co wiąże się z wykorzystaniem dodatkowego storage'u, oraz o tym, czy tworzyć taski, a także ustalam, kto będzie domyślnym właścicielem spraw trafiających na dodawany adres. Ustawiam także, jaki powinien być priorytet i źródło tworzonych spraw.
Po zapisaniu zmian musimy zweryfikować podany adres e-mail, udowadniając, że mamy do niego dostęp. Całość sprowadza się do kliknięcia w link przesłany na dodawany adres. Zaraz po tym możemy zobaczyć, że status adresu zmienił się na zweryfikowany. Aby wiadomości e-mail wysyłane na ten adres trafiły do systemu CRM, potrzebujemy aktywować przetwarzanie wiadomości po stronie Salesforce. W tym celu wracamy do edycji Email to Case i zaznaczamy wspomnianą wcześniej opcję. Gdy tylko zapiszemy zmiany, zauważymy, że dla naszego adresu został wygenerowany jego odpowiednik w domenie Salesforce. Tylko wiadomości wysłane na ten adres utworzą sprawy. Musimy więc przejść do naszego klienta pocztowego i ustawić regułę, dzięki której wiadomości trafiające na nasz docelowy adres, w moim przypadku kontakt sforce, będą przekierowywane na adres w domenie Salesforce. Przetestuję teraz działanie Email to Case w praktyce. W tym celu wcielę się w użytkowniczkę serwisu, która ma problem z załadowaniem strony. Swój problem zgłaszam poprzez e-mail, pisząc na wspomniany adres. Dodam też załącznik obrazujący, na czym polega mój problem. Wysyłam wiadomość. Przejdźmy teraz do systemu Salesforce, by zobaczyć sprawę, która została utworzona na podstawie mojej wiadomości. Nazwa sprawy jest spójna z tematem wiadomości. Widzimy tu też zarówno treść wiadomości, jak i dodany załącznik, a więc komplet danych niezbędnych do udzielenia odpowiedzi. Na podstawie załącznika agent może stwierdzić, że użytkownik wpisał niepoprawny adres strony i rozwiązać problem. Warto wiedzieć, że technicznie odpowiedź zostanie wysłana z domeny Salesforce, jednak odbiorca w polu From zobaczy ustawiony przez nas adres, czyli w tym przypadku kontakt sforce. Jeśli odbiorca odpowie na naszą wiadomość, w rzeczywistości zostanie ona jednak wysłana na adres w domenie salesforce.com i zostanie ona połączona z tą samą sprawą, tworząc spójny wątek wiadomości. I to już wszystko w dzisiejszym wideo. Dziękuję za uwagę i zachęcam do obejrzenia pozostałych materiałów na moim kanale.